The Black Book.
Czarna książka.
What are you saying, my dear?
Co powiedziałaś, kochanie?
I don't dare say anything.
Jak wyciągasz tę książkę, to wolę nic nie mówić. Muszę dbać o swoją opinię.
Another mess like the one you've made here in Warsaw.
Jak jeszcze raz narobisz takiego bałaganu jak w Warszawie, to nie będziesz miał o co dbać.
Na wielkich salonach usłyszeli o miliardach wywalonych w błoto. W jakiż to sposób? Za nami pracowite dni. Warsaw Enterprise Institute gościł na dziesiątym Europejskim Kongresie Samorządów. To jest jedno z największych wydarzeń społeczno-ekonomiczno-politycznych w Europie Środkowo-Wschodniej. Najważniejsza polska impreza z udziałem prezydentów miast, na której pojawili się też europejscy dyplomaci i merowie z Finlandii, Czarnogóry, Rumunii, Włoch, Chorwacji, z całej Europy. Impreza zgromadziła blisko trzy tysiące gości i panelistów. Gwoździem programu był naturalnie panel dyskusyjny pod tytułem Odchudzić Czarną Księgę. Jak unikać marnotrawstwa środków publicznych. W dyskusji wzięli udział prezes W E I Tomasz Wróblewski, wiceprezes Sebastian Stodolak, prezes Instytutu Finansów Publicznych Sławomir Dudek, radna z Łomianek Małgorzata Żebrowska-Piotrak i moja skromna osoba. Dla tych, którzy nie mogli być z nami, nie martwcie się, i tak nie było transmisji, bo najwyraźniej ktoś stwierdził, że marnotrawstwo lepiej omawia się w kameralnej atmosferze. Dlatego dziś opowiem o wnioskach, jakie płyną z naszej debaty. Dlaczego miliony złotych wciąż idą na nietrafione inwestycje? Czy przyczyny marnowania pieniędzy są do naprawy w ramach tego systemu, czy konieczna jest jednak jego radykalna przebudowa? Co można zmienić szybko i w miarę bezboleśnie? No i wreszcie, czy powstanie trzecia edycja Czarnej Księgi? To jest dwudziesty drugi odcinek Niszczarki Podatków. Zapraszam serdecznie. Prosto z pięknej, malowniczej Warmii oraz Mazur, z Mikołajek, gdzie Warsaw Enterprise Institute gościł podczas dziesiątego Kongresu Samorządów. Ja Państwa pozdrawiam i zachęcam do wspierania W E I, Wolności w Remoncie, a pośrednio także Niszczarki Podatków za pośrednictwem Patronite. Wcześniej opisywaliśmy już poszczególne przykłady, które znalazły się w Czarnej Księdze. Czy trudno było je znaleźć? Czy wszystkie spaja jakiś wspólny mianownik? I czy nasza publikacja wypełniła swoją rolę i misję? O to zapytał mnie Sebastian na samym początku naszej dyskusji. Pisząc drugą Czarną Księgę, myślałem, że nie będzie łatwo, Ale jednak było. Skoncentrowaliśmy się na przykładach świeżych, z reguły nie starszych niż rok. Znaleźliśmy wiele przeróżnych i trzeba było poczynić odpowiednią selekcję. Co można powiedzieć o marnowaniu kasy przez rządy i samorządy? Poza naszymi przyjętymi kategoriami, totalny absurd i pomysł dobry, wykonanie złe, można temat poszerzyć i wyróżnić dodatkowe kategorie. Ja znalazłem cztery. No i tak, numer jeden to są nietrafione inwestycje ideologiczne. Im bardziej inkluzywny projekt, tym lepiej. Im więcej ludzi może się pod nim podpisać, tym lepiej. Jeśli już musimy wydawać publiczne pieniądze, no to róbmy to tak, by posłużyły zdecydowanej większości, a nie wąskim grupkom beneficjentów. Projekty motywowane ideologicznie, czy z prawa, czy z lewa, często okazują się tandetne, kosztowne i wzbudzające złość lub politowanie. W drugiej edycji Czarnej Księgi znalazły się przykłady takie jak choćby dofinansowanie kontrowersyjnych wrocławskich prac artystycznych, czy promocja stref czystego transportu w Krakowie przez youtuberów. Kategoria numer dwa. Projekty pod presją. Co nagle, to po diable. W Polsce pieniądze wywalane są w błoto często ze względu na polityczną presję lub chęć promocji poprzez wykonanie jakiegoś wielkiego, spektakularnego projektu. Tu odnotowaliśmy takie przykłady jak nadmiarowy zakup wakcyn w czasie pandemii, wydanie pieniędzy na promocję sportu podczas Euro dwa tysiące dwanaście na koncert Madonny, spoty promocyjne prezydentów miast i magistratów, czy wreszcie wpompowanie milionów złotych w związki sportowe, które z olimpiady przywiozły jeden złoty krążek. O koncercie Madonny sprzed kilkunastu lat wspominam, bo sprawa wróciła niedawno, prokuratorzy chcieli zająć się nią a, i rozliczeniem polityków odpowiedzialnych za wydanie tych pieniędzy. Z tym, że sejmowa komisja nie udzieliła jednak zgody na uchylenie mandatów poselskich. Życie. Kategoria numer trzy to projekty niepolityczne, nieideologiczne, tylko po prostu spartolone po całości na etapie planów, audytów, kalibracji inwestycji, przygotowywania kosztorysów, ekspertyz i tak dalej. I tu mamy całą masę, całą plejadę takich przykładów i kwiatków, począwszy od windy na gdańskim dworcu, która jedzie aż trzydzieści centymetrów w górę, po zbyt drogie zakupy odblaskowych ludzików. Tomasz Wróblewski zwrócił też uwagę na przykład z pierwszej edycji, mianowicie na budowę obwodnicy w okolicach Jędrzejowa na Kielecczyźnie. Tam pomimo protestów i uwag wybudowano nową trasę w pobliżu domostw. Huk był tak duży i niemiłosierny, że inwestycja zmusiła mieszkańców dwudziestu domów do wyprowadzki.
Tyle, że nie było wcale chętnych do wypłacania odszkodowań.
Powiedz mu tak, że nieporozumienie takie.
Wreszcie mamy kategorię numer cztery, czyli niezamierzony efekt komiczny. No i tutaj konkurencja znów była wielka. Krakowski zbiornik retencyjny, który jeszcze przed nadejściem powodzi rozszczelnił się od deszczu, strefa wypoczynku pod wiaduktem, droga, która się zwinęła, gruz w parku Cichociemnych robiący za wystawę, wiata widokowa w środku lasu, czy most dla wiewiórek lub ratowanie królików w Warszawie. Ile tego w tej pierwszej i drugiej edycji było? No i teraz, co z tym można w ogóle zrobić i czy coś można? Pani radna zwróciła nam uwagę podczas tej dyskusji, że należałoby rozgraniczyć kwestię wielkich rządowych klap od tych pomniejszych błędów samorządów, no bo one siłą rzeczy dysponują znacznie mniejszymi, e, skromniejszymi budżetami. Była burmistrz Łomianek przekonywała, że wieloletnie strategie samorządowe i plany są z reguły przemyślane, podparte analizami i one wpisują się w takie wieloletnie strategie, wynikają z realizacji statutu, prawa. Wtedy zwróciłem uwagę, że nie jest tak do końca w każdym przypadku, bo mamy przykład z pierwszej edycji Czarnej Księgi, przykład zimnych term na Warmii, dokładnie w Lidzbarku Warmińskim. Od wielu lat tam zwracano uwagę, że woda w tamtejszych okolicach może być zbyt zimna na termy. Inwestycje jednak wykonano, a teraz za podgrzewanie wody trzeba słono płacić. Czasem mówi się o milionie złotych rocznie. No i stanęło na tym, że miasto chciało to sprzedać, tylko żaden prywaciarz nie chciał kupić, no bo nikt nie chce dopłacać do interesu, który jakby jest, jest zimny, no.
Się ucieszyły.
Nikt od samorządów nie chce teraz kupić tych term, które samorządy chcą sprzedać, a i to nawet za dużo, dużo niższą cenę niż pierwotnie ją ustalili. Istotnie, rządowe niewypały są jednak zwykle wyraźnie kosztowniejsze od tych samorządowych. Tomasz Wróblewski zwraca uwagę, że państwo i miasta niepotrzebnie angażują się w sektory, które z powodzeniem i lepiej może wykonywać prywatny biznes. Profesor Dudek mówił z jednej strony o walorach decentralizacji, podkreślał wartość samorządów, ale z drugiej przekonywał też o potrzebie mechanizmów kontrolnych, tak by nie marnować publicznych pieniędzy. Sebastian Stodolak zwrócił uwagę, że w Finlandii ruch kontrolujący władzę i rozliczający ją z wydawania publicznych pieniędzy liczy kilkaset tysięcy osób, co robi wrażenie zważywszy na to, na liczbę mieszkańców Finlandii. Ja sądzę, że dziś mamy do czynienia z pilną potrzebą deregulacyjną, I tym może być projekt Rafała Brzoski, o którym mówiłem w poprzednim odcinku i, i w który włącza się W E I. W U S A Elon Musk ma zająć się cięciami wydatków w ramach nowo powstałego Departamentu Wydajności Państwa. Podczas swojego niedawnego przemówienia prezydent U S A Donald Trump mówił, że dzięki jego ekspertom, ekspertom Muska, a jego analitykom wykryto, iż tamtejszy Social Security wypłacał świadczenia dawno nieżyjącym ludziom.
Despite the best efforts of those who have tried to censor us, silence us, break us, destroy us, Americans are today
Rekordziści mieli mieć e, grubo ponad dwieście lat, a najstarszy beneficjent był starszy od całych Stanów Zjednoczonych.
more than a hundred years older than our country. We have a healthier country than I thought, Bobby.
No dobre, pewnie każdy chciałby mieć takiego prapradziadka, który dalej nam finansowo pomaga. Im mniej pieniędzy w rękach polityków, tym mniej mogą oni zmarnować. W kuluarach przysłuchujący się debacie zwrócili potem uwagę na problem zamówień publicznych. Dlaczego postawienie prostej ławki, pergoli, kwietnej łąki kosztuje często setki tysięcy złotych? Przecież nikt normalnie nie wydałby takich pieniędzy. Uczestnicy konkursów mają świadomie zawyżać ceny, a zamawiający samorząd płaci takie stawki, których prywatny klient by nie przyjął. Ponadto zamówienia konkursowe mają promować wielki biznes, mali, często tańsi, nie mają szans. Co jeszcze może przynieść jakieś pozytywne zmiany? Jak mówiliśmy, decentralizacja, patrzenie władzy na ręce i piętnowanie marnotrawienia środków podatników. Uważam, że bez ustanowienia większej odpowiedzialności urzędników za zmarnowane pieniądze e, trudno będzie o trwałe zmiany, no bo ciągle e, te fundusze m, płynące z naszych podatków traktowane są jako dobro niczyje. Z pewnością nie da się w ciągu godzinnej debaty rozwiązać problemu marnotrawienia publicznych pieniędzy. Uczestnicy rozmowy i publiczność byli jednak zgodni, że idea punktowania nietrafionych projektów jest po prostu dobra. Trzeba piętnować brak pomyślunku i oglądania, i brak oglądania pieniędzy podatników z wielu perspektyw. Misja Czarnej Księgi się nie kończy i nie skończy, bo doczekacie się Państwo trzeciej edycji. Więcej nawet powiem. W samych Mikołajkach dostałem informację o kolejnym bublu, bardzo ciekawym. Na razie nie będę zdradzał. Spływają do nas nowe zgłoszenia, za co jesteśmy wdzięczni. Dziękujemy też za aktywność w plebiscycie Czarnej Księgi w tej drugiej edycji, który to plebiscyt został z tego powodu przedłużony. Ja dziękuję również za liczne komentarze do poprzedniego odcinka, w którym przesyłali Państwo swoje pomysły na deregulację i cięcia publicznych wydatków. To wszystko zostało odnotowane, a efekty, mam nadzieję, zobaczymy wszyscy. Do zobaczenia wkrótce.